When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Dzisiaj zrobię drożdżówki z serem, dodam sobie troszkę borówek. Przepis zostawię pod filmikiem jak zawsze. I co? I dwie rady takie moje, żeby było w domu ciepło, bo drożdże to będą drożdżówki na drożdżach. To będzie takie ciasto drożdżowe, więc drożdże lubią ciepło. To jest pierwsza rada i druga rada, żeby drożdże były świeże. Pamiętajcie o tym. Zapraszam na taki filmik. Do sera będę potrzebować 60 g masła, pół szklanki cukru, 2 żółtka, torebeczka cukru waniliowego. To jest taka torebeczka 16 gram. I oczywiście pół kilo sera półtłustego. I dodam sobie parę borówek na wierzch. Ja tutaj mam akurat mrożone, ale można dodać świeże, jeżeli macie. Do ciasta będzie mi potrzebne pół kilo mąki pszennej, 100 g cukru, 8 g drożdży instant, to jest taka torebeczka, cukier waniliowy, 2 jajka, szklanka ciepłego mleka, 20 g roztopionego masła. Ja tutaj będę roztapiać to masło i na koniec jeszcze dodam sobie takie roztrzepane jajko, będę smarować drożdżówki przed upieczeniem. Do ciepłego mleka teraz wsypuję drożdże oraz łyżkę cukru. Wszystko mieszam, słuchajcie, i odstawiam na 15 minut ten zaczyn. Zaczyn mi tam stoi. Słuchajcie, a teraz zajmę się masą serową, czyli dam do miksera masło z cukrem, cukrem waniliowym. Utrę to w mikserze.
Dodaję żółtka. I tutaj sobie rozdrobniłam już ser, żeby było łatwiej utrzeć. Okay. Tak, i dodam ser. To się wszystko ładnie połączy i masa będzie gotowa. Masa serowa jest już gotowa. Przekładam ją do miseczki. Teraz robię ciasto, czyli mąka, cukier, cukier waniliowy, roztopione masło, jajka i ten zaczyn. Wszystko razem łączę. Ja zrobię to za pomocą miksera. I tak wyrobione ciasto przykrywamy ściereczką i odstawiamy na 1,5 godziny. Ciasto już urosło. Przekładam na stolnicę wypełnioną, znaczy posypaną właściwie mąką. Ciasto podsypujemy mąką, wyrabiamy. Podsypujemy mąką ciasto, ile przyjmie. Ja sobie tutaj podzieliłam na dwie części. Teraz rozwałkuję na grubość tak pół do 1 centymetra.
Teraz szklanką wycinam kółeczka. Teraz nakładam na każdą drożdżówkę serek. To jest taki fajny serek, sztywny, nie spłynie tutaj po tej drożdżówce, fajnie się trzyma. Te drożdżóweczki jeszcze chwilkę zostawię, żeby podrosły, tak około 20 minut, niech sobie stoją, zanim je będę piekła. A potem włożę je do piekarnika na 180 stopni, tak 20-25 minut, zależy jak Wam piekarniki pieką. I na ozdobę można dać do sera borówki. Jeżeli nie lubicie, nie dajecie. Możecie ze samym serkiem. Ja jeszcze je udekoruję borówkami. Borówki były mrożone, także będą lepsze, jak będą świeże oczywiście. Widzicie, już tutaj pomalutku ciasto wyrasta. I jeszcze przed włożeniem posmaruję jajkiem. Będą się drożdżówki ładnie błyszczeć. Tak się prezentują przed upieczeniem. One troszeczkę podrosły już i teraz będę je wkładać do piekarnika.
Drożdżóweczki są gotowe. Takie mini drożdżóweczki. Bardzo ładnie się upiekły. Są bardzo dobre, bo zjadłam już jedną, także są przepyszne. Jeżeli chcecie grubsze, no to można na 1 cm wałkować i wykrawać większą szklanką albo jakimś większym kubkiem. U mnie lubią takie mniejsze właśnie drożdżóweczki. One są takie fajne, podzielne, w sam raz do kawki. Także naprawdę wyszły bardzo dobre. Ser jest też bardzo dobry. Z takiej porcji wyszło mi 33 sztuki. Także kochani, polecam, są naprawdę bardzo dobre. Zapraszam Was na następne moje filmiki. Nie zapomnijcie o łapkach, o subskrypcji. Do zobaczenia. Pa!
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.